Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałbym tutaj popowiadać trochę o pchłach u królików. Yy, ja tutaj stosuję Freeprex. To jest dedykowane do psów i kotów, ale króliki to dostawają. Nic im się nie dzieje. Jeżeli czegoś więcej będziecie chcieli się dowiedzieć, to zapraszam na kanał Ferma W dwa do Jakuba Marcjańskiego. On tam dużo więcej opowiada. Super to przedstawia. To są trzy, przy, trzy psiknięcia tutaj i trzy między uszami. Bo tam najwięcej królik nie może się wytrzeć i te pchły go tam gryzą. Taka krótka relacja dzisiaj chciałem tutaj powiedzieć. A tutaj działamy z klatką nową. Ale pracy i pracy. Tutaj mamy tego drugiego samca. Za chwilę też będziemy mu pryskać. I wszystkie króliki przejdziemy. Podoba mu się to, zobaczcie. Super. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, na razie.